Och, odejdź. Cześć! Jestem skórką z penisa, którą odcinasz przy obrzezaniu. Beton.
Jestem tą skórką z penisa, którą ona obcięła przy obrzezaniu. Landryna.
<laughs> Co kurwa? Wow, to był twój plan od początku? Myślenie jest przereklamowane, strata czasu.
Dlatego witamy wy.
Na pośladach! Landryna, co sprawiło, że jesteś taki zjebany?
Mm. Geny moich rodziców?
Myślę, że nie oni aż tak bardzo zawinili. Może jakieś twoje wybory?
Satanistyczna muzyka.
Chórek kościelny?
Wybrałem zostać homoseksualistą trzy minuty temu, jak powiedział mój kolega z pracy. Crimson.
To, że lubisz w dupę, to nie jest najbardziej zjebane w tobie.
Nie lubię w dupę. Nienawidzę tego uczucia.
Za każdym razem, ktoś mi wkłada fiuta w dupę, myślę sobie, ja pierdolę, ja jestem topem! Idę cię jebać. Dlatego faceci nie lubią pomadki w czasie loda.
Czy wszystkie komplementy, które zgarnęłam za blowjoby, są prawdą? Czy po prostu faceci zawsze komplementują kobiety, bo tak lubią mieć lody, że wolą mieć chujowego loda niż żadnego loda?
Było im przykro, że masz deprechę, plus nikt inny nie chciał im ciągnąć fiuta, więc cieszyli się, że chociaż ty.
Wyciągałem swojego.
Uważam, że kobieta z penisem to coś pięknego. Doskonałość. Cycki i fiut. Wszystko, czego chcesz. I make-up ładnie pachnie. Nie, nie no, nie pachniesz źle. Ty lubisz owłosionych facetów, co nie?
Lubię owłosione dupy i owłosione nogi. Reszta mnie nie interesuje. No i oczywiście brody. Wytyczna oczywista i...
Jeżeli Artur ogoli twarz jeszcze raz na łyso, będzie musiał pożegnać się z możliwością bycia z tak wspaniałą kreaturą, jaką jestem.
W sumie broda to jest taki make-up dla faceta trochę.
To dlatego ja muszę używać tapety, bo nie jestem w stanie zapuścić brody?
Miał szmato.
Niedługo będziemy mieli kotka cały czas. Pewnie będziemy go wpierdalać w kadr i patrzcie, jaki słodki!
Ja będę go tylko wpierdalać, jestem głodny.
A, bo jesteś metalem.
Nie zacząłeś słuchać metalu. Na pewno nie w gimnazjum, bo wtedy jeszcze nie było internetu i musiałeś słuchać tego, co leciało w telewizji i największa rockowa rzecz to była kurwa Evanescence.
Moja ulubiona piosenka. Moja ulubiona piosenka? OK Google, play Toxic by Britney Spears. Oczywiście
No more toxic relationships, only toxic by Britney Spears!
I'm addicted to you, 'cause you know that you're toxic.
To, w jaki sposób zostałem ukształtowany, zostało zapewnione przez trzy główne czynniki dla mnie. Muzykę, jakiej słuchałem, ludzi, dzięki którym poznałem świat fantastyki i anime, które zacząłem oglądać i nie myśląc nawet o tym, że to jest anime, kiedy miałem lat cztery lub pięć, kiedy zacząłem oglądać Sailor Moon.
Same.
Nawet nie myślisz o tym, że ty oglądasz anime, ale wciąż ciebie ciągnie do tej jednej konkretnej sztuki. I potem z czasem, kiedy uświadamiasz sobie, co tak naprawdę oglądasz, jest takie...
Na Hyperze leciały zajebiste anime w nocy.
Mhm, mhm.
To były też takie moje początki, jak już byłam starsza i zaczynałam oglądać już te bardziej jakby zaawansowane typu Neon Genesis Evangelion albo
Kurwa, Evangelion. Toonami puszczało późno anime. Na Jetixie puszczali Zapchaj dziury w stylu Naruto po polsku, gdzie dubbing był straszny. Ale za kurwistym anime, które jako jedyne chyba podoba mi się z polskim dubbingiem, jest co? Król Szamanów.
Shinchan.
Z Shinchan pamiętam jedną zajebistą scenę, typu...
Prawie miałem!
Nie! Mamo, a czego ty słuchałaś, jak byłaś ze mną w ciąży?
Marilyna Mansona!
Bardzo wpłynął Marilyn Manson, którego słuchałam już od dziecka. Kompletnie nie rozumiejąc, o czym śpiewa, ale kochałam teledyski.
Kocham to, jak przedszkolak bardzo chciał wyruchać swoją przedszkolankę w Shinchanie. To pokazuje, że nie jestem sam za swoim popenem seksualnym.
To chciałeś wyruchać swoją nauczycielkę w przedszkolu?
Nauczyciela.
W Klubie Fantastyki bardziej się zagłębiłem w no, szersze spektrum tego pojęcia. Plus poznałem tak wspaniałe i duże grono tak wspaniałych ludzi, że na zawsze będę wdzięczny możliwości wstąpienia do takiego miejsca, bo A. To były jakieś trzy minuty na nogach od mojego miejsca zamieszkania. B. Spotkania były co tydzień, w sobotę, punkt jedenasta. C. Zaczęli mnie wdrażać w konkretne activities, kiedy zaczęliśmy tworzyć własny konwent, którego wciąż jestem częścią, z czego jestem bardzo dumny, więc Wiktor, dziękuję.
Nauka japońskiego była dla mnie wybawieniem, kiedy miałam najgorszą pracę w życiu, czyli infolinie elektrowni dla ludzi spod Warszawy.
Yamete kudasai senpai. Naze boku wa.
Ostatecznie oczywiście nie nauczyłam się japońskiego, <laughs> bo mam słomiany zapał i nigdy nie robię niczego do końca. Ostatnio mój chłopak zapytał, czy nawet sikam do połowy, ponieważ nigdy niczego nie kończę. Ty się uczysz ładnie języków i nawet mówisz całymi zdaniami, a jedyne, czego się w życiu nauczyłam, to robić lody. Harry Potter wpłynął na mnie w tak ogromny sposób, bo może zabrzmieć źle dla mojej <laughs> rodziny, ale czuję, że Harry Potter mnie wychował, ponieważ pokazał mi, czym jest dobro i zło, jak nie być skurwysynem dla innych ludzi, ponieważ
Uuu. Ruchałbym Daniela Radcliffe. Daniel? Bukakę, proszę. Gruntownie, jeżeli spojrzycie na historię robionych tatuaży na mojej skórze, będziecie wiedzieli, w czym siedzę.
generalnie widać duże wpływy anime i magii i innego popierdolejstwa.
Kolejną kwestią oczywiście jest muzyka. Ja do bardzo późnego wieku nie zwracam uwagi na to, jakie muzyki słucham. Więc brat puszczał mi hip-hopy, słuchałem z nim hip-hopu. Nawet go nie lubiąc, ale po prostu robiłem to z nawyku. E...
Ale to jest dobre, że w młodym wieku słuchasz wszystkiego bez uprzedzeń, jakby nie dajesz sobie takich labelów, bo nie wiesz jeszcze, co lubisz i musisz spróbować wszystkiego. To jest coś pomiędzy ludźmi, którzy mówią słucham wszystkiego, ale puścisz im death metal i uciekają z...
Płaczę.
Albo ludzi...
Słucham tylko rocka. Słucham tylko metalu.
Ja uznaję się za gota slash metala, ale bardzo często można zobaczyć, jak rano słucham Britney Spears, myjąc sobie jaja pod prysznicem.
Potwierdzam.
Don't you know that you're toxic?
Ja, z całą moją bezczelnością, kiedy to mówię, jestem dumny z tego, że nie przyjmuję kształtu naczynia tak jak woda. Nie da się mnie przepierdolić w taki sposób. Kto próbował, ten wie. Każdy facet, z którym byłem, przez jakiś czas pracował tam, gdzie ja.
I'm such a slut. Fuck me with your dick, 'cause I'm
'Cause I'm an empty chick.
Cztery osoby tam pracowały z mojego dorobku. Pięć!
Wygrałaś. Jesteś większą dziwką ode mnie.
Nie jestem z siebie dumna. Ani trochę.